Odchudzasz się, ale nie widzisz efektów? Poprzednie próby odchudzania spełzły na niczym, bo kilogramy wróciły? Zaczynasz dietę, ale po kilku dniach rezygnujesz? Jeżeli tak, to ten film jest dla Ciebie. Postaram się pokazać Ci dzisiaj, jak schudnąć na stałe i bez efektu jojo. Cześć, ja nazywam się Klaudia, jestem dietetyczką i pomagam kobietom z zaburzeniami hormonalnymi osiągać ich cele sylwetkowe i zdrowotne. Jeżeli ten temat Cię interesuje, zostaw kciuk w górę, zasubskrybuj mój kanał i włącz dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych filmach, a jeżeli chciałabyś, żebym poruszyła jakieś szczególne tematy, napisz o tym w komentarzu. Kobiety, które się do mnie zgłaszają, często obwiniają się o nieudane próby odchudzania, o to, że nie udało im się wytrwać w postanowieniach, o to, że nie udało im się utrzymać efektów. Jednak podczas rozmowy widzę, że te niepowodzenia były spowodowane próbą dostosowania się do jakiegoś sztywnego planu, były spowodowane bardzo restrykcyjnymi dietami, eliminującymi różne grupy produktów lub takim działaniem właśnie stuprocentowo albo wcale. I to właśnie nie zawsze jest Twoja lub czyjaś wina, że to odchudzanie nie udało się. Często jest to po prostu nie, dobranie nieodpowiedniej metody do naszych potrzeb, do naszych możliwości. Dlatego dziś właśnie chcę Ci pokazać, jak w pięciu krokach dostosować tą dietę, tę zmianę odżywiania do Twoich potrzeb, do Twojego stylu życia, tak żeby po prostu to było realne dla Ciebie do wprowadzenia, ale też do zastosowania na dłuższą metę. I tutaj punkt pierwszy, przygotowanie do zmiany i stworzenie własnego planu działania. Jeżeli podjęłaś decyzję, że to jest ten czas, żeby schudnąć, żeby zadbać o swoje zdrowie, żeby zmienić coś w swojej diecie, w swoim życiu, warto na początek przyjrzeć się tym wcześniejszym, być może które już masz za sobą, próbom odchudzania i wyciągnąć z nich wnioski. I tutaj nie chodzi o ocenianie siebie, tylko o po prostu zastanowienie się, co się u Ciebie sprawdzało, co Ci służyło, z czym się dobrze czułaś, a z czym się męczyłaś, co być może spowodowało, że odpuszczałaś, że nie byłaś w stanie wytrwać w tych postanowieniach. To jest bardzo ważne, żeby nie powtarzać tych samych schematów, tylko żeby tym razem dostosować tą dietę do swoich potrzeb, do swoich możliwości. Zastanów się, ile masz realnie czasu na to, żeby wprowadzić w tej chwili zmiany, ile masz na to energii, co, co jest takim najważniejszym czynnikiem, który powoduje u Ciebie przybieranie na masie ciała i warto byłoby być może zająć się na początek tą jedną rzeczą, skupić się na tym jednym elemencie, ponieważ to on jest odpowiedzialny za Twoje trudności. Może to być jedzenie dużej ilości słodyczy, picie dużej ilości napojów słodkich, jedzenie pod wpływem stresu, emocji, częste jedzenie na mieście, kompulsywne objadanie się. Poznanie tej przyczyny, takiego głównego Twojego problemu dietetycznego, pozwoli Ci dobrać odpowiedni plan działania i skupić się właśnie na działaniu w kierunku tej konkretnej przyczyny. Krok drugi to wprowadzanie małych, ale trwałych zmian. Bo jeżeli postanawiamy sobie coś zmienić w naszym życiu, to bardzo często mamy ochotę postawić świat do góry nogami i zmienić od razu wszystko.
Ale to po kilku dniach e, okazuje się niemożliwe. I teraz e, wyobraź sobie taką sytuację, że postanawiasz sobie mm, od dzisiaj myć zęby drugą ręką, czyli jak na co dzień myjesz zawsze prawą, to od dzisiaj chcesz je myć zawsze lewą ręką. E, I co się wtedy dzieje? Zawsze rano wstajesz, idziesz do łazienki i z automatu wyciągasz pastę, bierzesz sobie na szczoteczkę, zaczynasz myć zęby. Ale od tego momentu za każdym razem musisz rano zastanowić się i skupić przez chwilę na tym, żeby przełożyć tą szczoteczkę z prawej ręki do lewej i dopiero wtedy zacząć myć zęby. Za każdym razem wymaga to włożenia troszeczkę energii, włożenia też uwagi w to, żeby mm, umyć zęby tą lewą ręką. I tak samo jest z wyborami żywieniowymi. Gdy jesteśmy na zakupach i do tej pory zwykle na szybko kupowaliśmy jakiegoś pączka na przykład, czy drożdżówkę, no to teraz musimy włożyć tę energię i uwagę w to, żeby kupić coś innego, kupić coś bardziej odżywczego. Jeżeli do tej pory właśnie naszą reakcją na stres było sięganie po słodycze, to teraz też potrzeba wtedy włożyć w to energię i uwagę, żeby przekierować myśli na jakąś inną czynność. Może się wydarzyć tak, że któregoś dnia zaśpisz, będziesz się spieszyła, wpadniesz do łazienki i po prostu umyjesz te zęby prawą ręką, nawet nie zwrócisz na to uwagi, tylko kompletnie zapomnisz o tym, że powinnaś to zrobić lewą ręką. I tak samo może się zdarzać, jeśli chodzi o wybory żywieniowe, o Twoje zmiany w sposobie odżywiania. I kontynuując tutaj tą analogię do mycia zębów, co możesz zrobić następnym razem? Czy to, że raz umyłaś zęby z powrotem prawą ręką sprawi, że całkowicie z tego zrezygnujesz, czy, że, czy następnym razem po prostu umyjesz znowu lewą ręką i będzie wszystko ok. I tak samo z wyborami żywieniowymi. To, że raz odpuścimy, to, że raz podejmiemy złą decyzję, to, że raz nie postąpimy zgodnie z naszym nowym planem, to nic się nie dzieje, nic to nie zmienia. Po prostu kiedy, kiedy mamy już możliwość, wracamy do swoich postanowień, wracamy do wyznaczonych celów i działamy dalej i to nie zaprzepaszcza naszych dotychczasowych starań. Podsumowując, dlatego właśnie może być trudno wprowadzać kilka zmian na raz, bo każda zmiana nawyku, każda zmiana w naszym odżywianiu, w naszym życiu będzie wymagała naszej uwagi, energii, a mamy, mamy tej energii określoną pulę. Także wbrew pozorom to właśnie te mniejsze kroki, mniejsze zmiany, ale wprowadzane stopniowo, pozwalają osiągnąć trwałe efekty i skutecznie, skutecznie schudnąć i schudnąć bez, przede wszystkim bez efektu jojo. Krok trzeci to jedz to, co lubisz, bo dzięki temu będziesz w stanie wytrwać w swoich postanowieniach i wprowadzić je na stałe. Co prawda, okej, możesz zacisnąć pasa i zmuszać się przez jakiś czas do jedzenia posiłków, produktów, które Ci nie smakują, Ale prędzej czy później przyjdzie ten moment, w którym e, będziesz miała już dość i wrócisz to wtedy do swoich, e, do swoich starych nawyków żywieniowych. Dlatego, czy nie lepiej tą energię, którą i tak e, musiałabyś włożyć w zmuszanie się do jedzenia czegoś, co Ci nie smakuje, czy nie lepiej tą energię włożyć w nauczenie się przygotowywania posiłków e, bardziej odżywczych, bardziej zdrowych, ale nadal takich, które Ci smakują. I tutaj pomocny może być jadłospis od dietetyka. Wiem, że zwłaszcza na początku bardzo dużo osób ceni sobie właśnie możliwość korzystania z takiej bazy przepisów dostosowanych do ich preferencji smakowych, żeby nauczyć się właśnie, jak łączyć te produkty w posiłku, jakie porcje stosować, jak można skomponować taki posiłek, żeby on był sycący i odżywczy, a później, żeby już samodzielnie nauczyć się takie posiłki przygotowywać i planować. Oczywiście jadłospis nie jest jedyną drogą, można działać inaczej, to jest jedyna opcja, natomiast wiem, że na początek bardzo często e, lubicie z niej korzystać i jest to dla Was duże uproszczenie. Natomiast to, co ja też zawsze zaznaczam moim klientom i chciałabym powiedzieć również Tobie, to że jadłospis ma być przede wszystkim uproszczeniem, ułatwieniem, a nie utrudnieniem, więc nie jest on wyrocznią, której trzeba się jak właśnie rozpiski trzymać w stu procentach od A do Z. Nie, to jest po prostu zbiór przepisów, z których Ty możesz korzystać, ale nie musisz. Możesz z nich korzystać w pięćdziesięciu procentach, w siedemdziesięciu procentach, w osiemdziesięciu procentach, a tam, gdzie masz ochotę na jakieś inne śniadanie, inny obiad, zjedzenie na mieście czy yy, urodziny, to jest jak najbardziej zawsze w porządku. Krok czwarty, czyli stworzenie awaryjnego planu działania, ponieważ planując zmiany, wprowadzenie zmian, kierujemy się zwykle takim naszym standardowym dniem, tygodniem, tym, ile mamy właśnie czasu na e, przygotowanie różnych rzeczy, na e, realizację treningów i tak dalej. Natomiast e, każdego z nas e, dopada taki czas, takie sytuacje, w których brakuje nam czasu, jest po prostu bardzo zabiegany czas, są jakieś problemy zdrowotne, które zmniejszają poziom energii, jakieś trudności, które się pojawiają. No i w takich dniach po prostu nie, niemożliwe jest wypełnienie wszystkich takich naszych zadań z listy, które chcielibyśmy zrealizować. I co wtedy? Warto mieć na takie sytuacje przygotowany taki plan awaryjny, plan minimum, czyli takie najważniejsze, najmniejsze rzeczy, które możesz zrobić i które będziesz zrobić, w stanie zrobić nawet właśnie w takie trudniejsze, gorsze dni, po to, żeby czuć dalej, że jesteś w tym procesie zmiany, że idziesz do przodu, nie wykonałaś w stu procentach planu i to jest ok, bo nie zawsze trzeba wykonywać ten plan w stu procentach, ale zrobiłaś kroki do przodu. I co to może być? Może to być na przykład przygotowywanie sobie wcześniej em, posiłków i mrożenie e, do, dodatkowych porcji posiłków, żeby móc je wykorzystać właśnie w takie dni, gdy nie ma czasu na gotowanie. Może to być kupienie takich gotowych już mrożonek e, z dobrym składem e, i właśnie trzymanie ich w zamrażarce na tak zwaną czarną godzinę. Może to być taki awaryjny plan na wypadek, gdy nie masz, gdy na przykład na co dzień jeździsz dwa trzy razy w tygodniu na siłownię, ale danego dnia nie masz na to chęci, energii, czasu. Co możesz zrobić zamiast tego takiego intensywnego, godzinnego treningu na siłowni? Może to być na przykład e, gimnastyka pięć do dziesięciu minut w domu, czy jakaś taka bardziej rozluźniająca, odprężająca joga przed snem. E, taka mała rzecz, która da Ci takie poczucie, że okej, okay, ten trening jakby odhaczony, jakby jest ta kontynuacja nawyku zachowana, e, mimo że właśnie nie, nie było to e, to, co docelowo chcesz robić, ale była to alternatywa, która dalej popchnęła Cię do przodu i sprawiła, że nie odpuściłaś w stu procentach. Wiem, że to po prostu takie też podbudowuje poczucie sprawczości, natomiast nie ma też nic złego w odpuszczaniu i jeżeli właśnie masz taki dzień, że po prostu na nic nie ma siły, nie ma energii, to to jest jak najbardziej też w porządku. Najważniejsze to, żeby po tych dniach gorszych, gdzie odpuściliśmy, nie pogrążać się w wyrzutach sumienia i w takim obwinianiu, że znowu nie dałam rady, bo to jest całkowicie normalne, że takie dni się pojawiają. Ważne jest, żeby jak już poczujesz się lepiej, jak już będziesz miała na to przestrzeń, wrócić do realizacji planu i z każdym dniem, za każdym razem będzie już to coraz prostsze, bo czasem jak my powtarzamy dane czynności, im dłużej je wykonujemy, tym te szlaki takie w naszym mózgu, te ścieżki nawyku się lepiej przecierają i po prostu wrócenie do tego jest łatwiejsze. I krok piąty to zaplanowanie, co pomoże Ci utrzymać efekty na stałe. W momencie, kiedy już osiągnęłaś swój cel, sylwetka jest satysfakcjonująca, co zrobić, żeby uniknąć tego efektu jojo? Przede wszystkim, jeżeli ta redukcja masy ciała, to odchudzanie będzie przebiegało zgodnie z tymi punktami, które ja opisałam wcześniej, to będzie to dużo prostsze, bo tam już skupiamy się właśnie na tworzeniu tych nowych nawyków, na nauce gotowania tak, żeby to było zdrowe, odżywcze, ale naprawdę Ci smakowało. Wprowadzamy też tutaj takie te niekoniecznie zdrowe produkty. Rezygnujemy w ogóle z podejścia, że coś jest zakazane na diecie, bo w momencie, kiedy na diecie sobie czegoś zakazujesz i nie ma na przykład miejsca w ogóle na słodycze, czy na jakiś fast food, na jakąś pizzę, które do tej pory lubiłaś, to możesz po zakończeniu diety wpaść w taką pułapkę, że teraz w końcu mi można, teraz w końcu mi wolno, teraz mogę, nie mam już w końcu tych ograniczeń i mogę sobie zjeść to, na co mam ochotę. I właśnie takie, taka pułapka myślenia bardzo często prowadzi do spożywania zbyt dużej ilości energii i do wystąpienia efektu jojo. Także warto przez cały okres diety co jakiś czas bez wyrzutów sumienia jeść sobie takie produkty, to co lubisz i co wiesz, że po prostu mm, trudno Ci będzie lub nie chcesz nawet rezygnować z tego na całe życie, tak żeby właśnie nie wpaść w taką pułapkę i nie objadać się tymi produktami po zakończeniu redukcji masy ciała. To, co też bardzo pomaga w utrzymaniu efektów po zakończeniu diety, to aktywność fizyczna, regularna aktywność fizyczna, ćwiczenia i to jest coś, co też pomoże Ci w czasie odchudzania, więc jeżeli masz na to przestrzeń, warto sobie właśnie tą aktywność wprowadzić, ale jeżeli wcześniej tego nie zrobiłaś, to po zakończeniu odchudzania warto też tutaj postawić na zwiększenie aktywności, bo im więcej, e, większa nasza aktywność, tym więcej też możemy zjeść, bez, e, nie, nie przybierając na, na masie ciała, bo aktywność fizyczna jest bardzo dużym takim czynnikiem, który podnosi nasze zapotrzebowanie energetyczne, czyli tak zwaną przemianę materii, przyspiesza przemianę materii. Dlatego jeżeli nie masz jeszcze takiej aktywności, która sprawiałaby Ci przyjemność, bardzo mocno zachęcam do popróbowania, eksperymentowania, e, potestowania kilku rzeczy, które mogłabyś robić, znalezieniu tego, co naprawdę będzie dla Ciebie przyjemne, do czego będziesz wracała, nie zmuszając się, bo, bo, bo musisz, bo powinnaś, tylko do czego będziesz podchodziła tak z takim nastawieniem, że ale fajnie, odprężę się, zrelaksuję się, będę miała przyjemny czas, a jednocześnie będzie to miało pozytywny wpływ na to, że bez problemu będziesz mogła utrzymać osiągniętą sylwetkę na satysfakcjonującym poziomie. Ok, mam nadzieję, że udało mi się tutaj w prosty sposób nakreślić, co jest istotne w tym procesie odchudzania. Przygotowałam dla Ciebie też jeszcze jedną niespodziankę. Jest to bezpłatny ebook z takimi siedemnastoma wskazówkami, em, sztuczkami psychologicznymi, prostymi zmianami, które możesz wprowadzić u siebie na co dzień, żeby mm, lepiej kontrolować tą ilość spożywanej energii, a tym samym skutecznie schudnąć. Także możesz go pobrać, zapisując się do mojego newslettera, link znajdziesz w opisie pod filmem. A jeżeli czujesz, że mogłabym Ci pomóc skutecznie przejść przez ten proces odchudzania, to zapraszam do współpracy online. Namiary do kontaktu również znajdziesz w opisie pod filmem. A jeżeli szukasz pomysłów na zdrowe posiłki, to zapraszam Cię na moją stronę, gdzie znajdziesz e-booki z jadłospisami, z takimi naprawdę prostymi e, przepisami, e, nieudziwnionymi, takimi, które jesteś w stanie stosować na co dzień, które są smaczne i odżywcze. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Hejka!